Hej, siemanko, witajcie bardzo serdecznie. Plants vs Zombies Heroes. Dawno nie grałem, chcę zobaczyć, co tutaj się dzieje i może zaczniemy od takiej bitwy z prawdziwymi graczami. Mój deck nie jest ukończony, brakuje mi, jak widzicie, 9 roślinek, żeby ten deck skończyć. Ale o dziwo jacyś ludzie tutaj grają w Plantsy, więc z chęcią bym sobie, słuchajcie, pograł i posprawdzał. To mamy 1, to za 3. Słuchajcie, co tu się dzieje? O, dostałem jakieś tutaj powiadomienie. W ogóle jest mój konkurs. Link do konkursu w opisie, weźcie udział w nim. Zapraszam serdecznie. Fortnite, 500 V-Bucksów. Kurka, co tu mi telefon tak, słuchajcie, jedzie ostro. Dobra. O gościu, co on tutaj nam dał? Ale lipka. Co tu jest, słuchajcie? Bones a random zombie? No chyba tak musimy zrobić. Tyle w temacie. Ciekawe, czy my tu wygramy. Tak szczerze mówiąc, obstawiam, że nie. Gościu tu ma takie zombiaki, że... A ja nie mam kart dobrych. Zobaczcie. Znowu tego bohatera dał. Ty gościu, ale to będzie boleć. Dobra, zróbmy tak może. Niech mnie zaatakuje za te 4. Co tam, słuchajcie. Jak było by było, to by było. O nie. Jeszcze mu życie doda. Nie, więcej ataku. O panie. To musiało boleć. Dobra, ale on dalej ma tyle ataku? O Boże, to my to przegramy, słuchajcie. Patrzcie. My to przegramy. Co prawda mogę tego gościa zamrozić. Dwie karty sobie weźmiemy, dobierzemy. Tylko że już nie mam jakby ruchu, nie mam HP. Oj, słuchajcie, obstawiam, że to będzie mój koniec. <laughs> Znając życie. O kurde, 6 ataku, jak on go bufuje. O kurka, on postawia wszystko na jedną kartę z tego co widzę. Ale jak on przecież był zamrożony. O kruca. O panie. To może zaboleć. Zróbmy coś takiego. I módlmy się, żeby mu nie dał życia, bo jak dam mu życie... Dobra, dostałem tarczę. Jeszcze mogę, o, proszę bardzo, go zaatakować. Super, pięknie. Słuchajcie, jest dobrze. Jesteśmy w domu, mamy dużo kart. On mi tutaj będzie coś robił. O kurka, 4 na 4.
On ma za 4 i zrzucę za 2 coś. Dobra, zróbmy coś takiego. I za 2 rzucimy. No dobra. Bronimy się jakoś. Mam nadzieję, że mi go nie... No nie, bonusowy atak miał, ale mnie pojechał gość. No nie wierzę. To jakiś ciekawy deck. Mogłem wtedy jakoś się bronić bardziej, bo bym to wygrał, ale się, słuchajcie, nie broniłem. O kurde, co to za bohater jest? Łopanie. Coś nowego. Co to jest? Double Strike'a raczej nie będę brał. Ojejku, same takie... Jakie karty! Uuu, to będzie boleć. To będzie boleć, słuchajcie. Co on tu ma w ogóle? Okej, czyli jak... No nic, no na razie nie będę wstawiał tu roślinek. W ogóle nie mam nic co zagrać. Zaatakuje mnie za 2. Jezu, jak ja dostaję karty. Co to ma być, ja się pytam. Dobra, zróbmy tak. O kurka. No serio jeszcze o... Co za koleś, no. Będzie ciężko to wygrać. 3 słoneczka. Kurde, Brian, o jasny gwint, patrzcie. O masakra. Zróbmy coś takiego. Troszkę mnie poobija, ale dzięki temu mogę zbufować sobie. O Boże. Nie no, słuchajcie, to nie mam deku na to niestety. Nie jest to deck taki, wiecie, elegancki. On będzie bufował cały czas te jednostki, znając życie.
No dobra, mogę od razu tą linię tu zniszczyć. Zawsze to jeden obrażenie jakieś mniejsze. No, Jezus Maria. Zobaczcie, jak on ich bufuje. Dobra, no i kart ma dużo. Ja chyba to przegrałem, tak mi się wydaje. No róbże ruch, kolego. O Boże. No to GG. To raczej, słuchajcie, GG mamy. Jakieś triki ma, czy nie? Za 7 go niby uderzę. Ale nie zbufuję go, a on zbufuje naszych. O panie, ale to będzie boleć. I są odporni na obrażenia. O matko. To jest GG. Kurde, jakie oni mają karty, naprawdę. Ja nie mam takich. Patrzcie, nie, to jest przegrana. Definitywna. Niestety. Do zobaczenia.